Windows 11 jest już oficjalnie na rynku, więc bez zbędnego gadania. W tym poradniku pokażę Wam, jak za darmo zaktualizować Waszego Windowsa 10 do oficjalnej wersji Windowsa 11. Ja nazywam się Paweł, a to jest moje Smartful Ideas. Zaczynamy. Tak jest. Od 5 października 2021 roku z serwerów Microsoftu możemy już pobierać oficjalną wersję Windowsa 11 i instalować ją na komputerach, które spełniają odpowiednie wymagania. W tym poradniku najpierw szybko pokażę Wam, jak w ogóle sprawdzić, czy Wasz komputer spełnia wymagania Windowsa 11, a potem przejdziemy na stronę Microsoftu i pokażę Wam, skąd pobrać odpowiednie instalatory. Pamiętajcie, że będziemy aktualizować Wasz system operacyjny, więc zachowacie wszystkie pliki i programy zainstalowane na Waszym komputerze, ale niektóre z omawianych instalatorów pozwalają również na przeprowadzenie tzw. czystej instalacji. Musicie również pamiętać, że żeby przeprowadzić tę darmową aktualizację Windowsa 10 do Windowsa 11, musicie posiadać aktywną licencję Windowsa 10. Nie będziemy tutaj korzystali z usługi Windows Update, tylko od razu przejdziemy na stronę Microsoftu, gdzie pokażę Wam, skąd pobrać te małe, proste instalatory, które za rękę poprowadzą Was w całym procesie aktualizacji. To co? Idziemy do komputera. Ten szybki poradnik zaczniemy od sprawdzenia, czy nasze urządzenie w ogóle spełnia wymagania Windowsa 11. Najprostszym sposobem, aby to zrobić, zamiast porównywania wymagań sprzętowych, jest zainstalowanie małej aplikacji do sprawdzania kondycji komputera od Microsoftu. Aplikacja ta została jakiś czas temu poprawiona i w sytuacji niespełniania wymagań przez nasz komputer nareszcie pokazuje, o które dokładnie wymagania chodzi. Aby pobrać aplikację do sprawdzania kondycji komputera, musicie wejść na odpowiednią stronę Microsoftu. Link do niej macie w opisie pod tym filmem. Po przejściu na stronę, jeśli Was to interesuje, to możecie sprawdzić, jakie konkretnie wymagania ma Windows 11. My po prostu pobierzemy aplikację, klikając tutaj. Po pobraniu musimy ją oczywiście zainstalować. Nie ma tutaj nic trudnego, wystarczy ekspresowo przeklikać instalator. Kończąc instalację, możemy od razu poprosić o włączenie aplikacji. Po włączeniu pojawi nam się okienko, w którym oczy pewnie rzuci nam się kolorowy box mówiący o tym, że możemy tu sprawdzić, czy nasz komputer spełnia wymagania Windowsa 11. Klikamy na Sprawdź teraz. Dostaniemy tutaj wiadomość, czy nasz komputer przeszedł testy, jeśli nie, to dlaczego. Pod przyciskiem po lewej stronie możemy rozwinąć listę i zobaczyć wyniki testów dla poszczególnych komponentów. Jeżeli wasz sprzęt nie spełnia minimalnych wymagań Windows 11, to może łatwo mówić, ale uważam, że nie stało się nic strasznego. Windows 10 to nie taki zły system, a Microsoft obiecał, że będzie go wspierał jeszcze przynajmniej przez 4 lata, czyli do 2025 roku. W internecie krążą również różne sposoby na obejście minimalnych wymagań dla Windowsa 11.
Ja, gdybym był w takiej sytuacji, to mimo wszystko wolałbym pracować na sprawdzonym Windowsie 10, niż instalować Windowsa 11 z plików instalacyjnych niewiadomego pochodzenia. Zanim przejdziemy dalej, mam małą prośbę. Jeżeli ten poradnik okaże się dla Was wartościowy, to pamiętajcie, żeby zostawić mu łapkę w górę. Bardzo pomożecie mi rozwijać kanał. Zajrzyjcie też na Smartful Ideas, zostawcie suba i włączcie powiadomienia. Już teraz znajdziecie tam sporo ciekawych materiałów. A teraz wracamy do poradnika. Aby pobrać pliki instalacyjne Windowsa 11, musimy przejść na kolejną stronę Microsoftu. Link do niej również macie w opisie do tego filmu. Do wyboru mamy tutaj trzy opcje instalacji. Po pierwsze, opcja najłatwiejsza i najbardziej zalecana, czyli pobranie asystenta instalacji systemu Windows 11. Wystarczy pobrać i uruchomić małą aplikację, a instalator krok po kroku poprowadzi nas przez aktualizację naszego Windowsa 10 do Windowsa 11. Nie ma tutaj nic trudnego, każda średnio obyta z komputerem osoba powinna dać radę. Wystarczy czytać komunikaty. Z drugiej opcji możecie chcieć skorzystać, jeśli macie czysty komputer, czyli bez systemu operacyjnego i chcecie na nim od zera zainstalować Windowsa 11. Dzięki narzędziu do tworzenia nośnika instalacyjnego możecie zrobić dysk rozruchowy na przykład z pendrive'a, a potem zainstalować z niego system na czystym komputerze. Tutaj również wystarczy pobrać małą aplikację i podążać za komunikatami. Microsoft naprawdę stanął na wysokości zadania. Wszystko jest napisane bardzo jasno i zrozumiale dla zwykłego użytkownika komputera. Trzecia opcja pozwala nam wygenerować obraz dysku, czyli plik ISO z plikami instalacyjnymi Windowsa 11. Włączenie takiego pliku to tak, jakby włożyć płytę CD do napędu komputera. Możemy wtedy do niego wejść, włączyć setup.exe i również przejść do aktualizacji lub czystej instalacji. Z pliku ISO możemy chcieć skorzystać zwłaszcza jeśli bawimy się maszyną wirtualną i chcemy na niej zainstalować system. To tyle w tym krótkim poradniku. Tym razem wyjątkowo nie prowadziłem Was krok po kroku, bo uważam, że instalatory Microsoftu są na tyle intuicyjne, że wszyscy powinni sobie z nimi poradzić. Bardziej zależało mi na pokazaniu, skąd je pobrać i który wariant wybrać. Jeżeli macie jakieś pytania, to po prostu piszcie w komentarzach, będę starał się odpowiadać. Pamiętajcie, że jeżeli przydał Wam się ten poradnik, to każda łapka w górę od Was bardzo pomaga mi rozwijać kanał. Będę też bardzo wdzięczny za każdą subskrypcję. Nie zapomnijcie włączyć powiadomień, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi materiałami. Ja nazywam się Paweł, a to było moje Smartful Ideas. Jak zwykle dzięki, że zostaliście do końca. Do zobaczenia. Cześć!